Siemanko, z tej strony Maksym, witam was na Ostrym Kanale i dzisiaj przyjechałem do Poznania, do IIFYM Chefa <laughs> i postanowiliśmy wpaść na ostrego kebaba z karkówki.
Hello! Witam was wszystkich!
Nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie smakować, jestem pierwszy raz na takim eksperymencie, można powiedzieć.
Witam was serdecznie, widzowie kanału Ostry Kanał. Szczerze mówiąc, to będzie mój debiut, jeżeli chodzi o karkówkę, o kebaba z karkówką. Nie wiem kompletnie, jak będzie smakował, ale raz jadłem tutaj kebaba i powiem ci, że to był chyba jeden z najlepszych kebabów, jakie jadłem w Poznaniu, więc możesz to jakby tutaj podkręcić i sprawdzić, czy faktycznie, czy będzie ci smakował.
Zweryfikować? Najlepszy kebab w Poznaniu z karkówki.
Jestem ciekaw, no.
No ja widziałem w menu, że mają 3 na 4 papryczki. Staram się zrobić tak, żeby były 4.
Czyli zobaczymy, czy uda się dopasować jakby wersję do klienta.
Myślę, że możemy jechać, bo jestem bardzo głodny, także wbijamy do środeczka. Do zobaczenia.
Możemy nawet tam pójść, chodź. Kolega tu ma kanał, który właśnie bazuje na ostrości i, że tak powiem, chcielibyśmy się zapytać, czy po prostu pan by mógł zrobić taką najpikantniejszą wersję, jaką pan aktualnie tutaj by mógł nam zaproponować.
A to jest ajwar.
Okej, test.
Mogę pan, mogę.
Co spraw?
No daj.
Dla mnie jest tak pikantnie, ale nie jest jakoś to top of the top, nie?
Że mam coś. Ostrych przypraw to tak na ten moment mam tylko ostrą paprykę, która tak naprawdę nie jest specjalnie ostra.
Ale dobre.
Dobre. I zobacz, tam musztarda też jest lekko pikantna.
Bo na mango, na ten cały kebab mango daję 20 gram chili cayenne. Ja mam duży wybór wszystkiego, bo tak, zaczynając od tortilli mam trzy smaki, bo mam zwykłą pszenną, ziołową, bazyliową, pomidor chili.
To może pański.
Dalej idziemy, jest lawasz.
O, to chili, pomidory
Pomidor chili weźmiemy.
Jest lawasz, który również występuje w smakach, bo jest zwykły pszenny, pomidor i kurkuma.
chili, to wiemy, że bierzemy.
To weźmiemy dwa razy, ale w takiej...
No i oczywiście karkóweczka. Ale to patrz, to ja jednak już ją jadłem, tylko nie pamiętałem.
Tak, karkóweczka,
Za dużo jesz.
<laughs> Za dużo jem.
ale ja to nie...
A z tych pozycji tutaj w karkówce, na przykład według pana, taki ulubiony pański zestaw, jaki na przykład, jaka opcja z tych, która jest tutaj?
Dobra,
Nie chcecie dużego, to weźcie klasyka, nie? Bo tak naprawdę wszystkie te opcje się różnią tym jakby formą, nie?
Klasyk. Karkówka. Ilością mięsa.
To weźmiemy klasyk w tej tortilli chili.
Klasyk? W tortilli chili i też jakby opcje sosów najostrzejsze, jakie by możliwe były.
Czyli ten czerwony pewnie będzie, bo on fajnie tak szedł.
No, grzeje. Ja ci powiem, że już po chwili utrzymuję się tutaj.
Po chwili czuję chili.
A dobry.
Doda pan coś od siebie tam i.
Od razu mówię, że oprócz ostrej papryczki ja nie mam nic więcej z ostrych przypraw.
Aha.
A te jalapeno jeszcze są. Jalapeno, nie jalapeno.
To ma być z karkówką, tak?
Z karkóweczką, tak jest.
Dobra, i teraz te sosy?
Well.
Tylko czerwony?
Troszkę, no tak, żeby go tam dziubnąć, tak.
Że paliło dwa razy.
Dobra, i teraz warzywa wszystkie, nie wszystkie.
Wypaliło bakterie.
Każdy sobie sam składa kebab, sam wybiera dodatki, stąd jest ich taka ilość, a nie inna.
Okej, okej.
Ogórek i jalapeno.
Tylko.
Tak.
I to wszystko?
No właśnie, co ty?
Tyle.
Bez pomidorka?
Trochę biednie. Kapuchę? A cukinia? No, a cukinii może nie chcecie, to nie bez jaj. Tu ludzie z drugiego końca Poznania przyjeżdżają na tą cukinię.
No.
Kuma, gorczyca.
Jak słodycz,
A
Ale jest słodka,
pyszna.
reszta to nie wiem. To moja mama robi, nie wiem, co ona tam wsadza dokładnie.
marchewka jakaś, coś jest.
Ale pyszna bardzo. No.
Słodka jest.
To jest domowy wyrób.
Super.
Czegoś takiego się w sklepie nie kupi. Zawijamy?
Zawijamy.
I taki maluszek bardzo.
Piękna sprawa. <laughs> Maluszek. Kawał kepsa.
I teraz na czas.
3 sekundy i po robocie. Już wypadłem z obiegu. Kochani, za takiego kepsa zapłaciłem, nie wiem, 3 dyszki, tak?
No.
3,28? 64. No to 32. To byłem blisko.
No to spoko, nie? Ale naprawdę konkret.
32 zł, ale tu macie no prawie kilogram kebaba pewnie. Ja jestem głodny, stary, ja nie wiem, co ja mam mówić przed.
800, 900, no ja też jestem głodny.
Już mi ślinka, mam ślinotok w japie.
No, słychać, słychać właśnie, nie?
No ja też. To co, może spróbujemy.
Dobra. Bardzo, bardzo dużo smaków naraz.
No.
Ale ten piklowana
Cukinia.
No.
cukinia, no to ona tutaj robi bardzo dobrą robotę, nie? Generalnie.
Przebija się ten smak, ale powiem ci, że pomimo, że pan tutaj mówił, że to nie jest jakiś mega pikantny kebab, to ja czuję tutaj lekką pikantność.
Mhm.
W sensie wiem, że pewnie twoje kubki smakowe są tak wyeksponowane już na ostrość, że ty powiesz, że jakby zupełnie nic, ale dla takiego przeciętnego zjadacza kepsa to będzie ostry kebab.
Troszkę.
W sensie to będzie ostrzejsza pozycja. Nie mówię, że teraz w tym momencie mnie pali tak, że mówię, o kurczę, weź to, nie? Wyczuwalna jest pikantność i to bardzo mega dobrze podkręca tutaj smak.
Mhm.
A nawet jak tam się wchodzi, to jest ostro, tak nie?
Mhm.
Wam powiem.
Kwasowość z ostrością i z tą słoną karkówką to jest połączenie, jakiego jeszcze nie jadłem, szczerze wam powiem. Serio.
A co powiesz na
Ale pozytywnie mówisz?
Tak.
A co powiesz na temat samego mięsa? Bo na przykład dla mnie tu ono się przebija na pierwszy plan.
No właśnie, na pierwszy plan mam te piklowane cukinie.
A mi na przykład, w sensie w zależności pewnie gdzie ukąszę.
Nie, nie jest mięso na pierwszym miejscu, na pewno.
Faktycznie. Teraz jakby ugryzłem tą cukinię i przebija się...
To nie ja nie gryzłem mięsa, tylko ty nie gryzłeś cukinii.
Mhm. Ale ta cukinia to jest naprawdę coś innego.
Coś innego, no jeżeli macie ochotę na jakiś tam nieszablonowy kebab.
Na maksa. I czuć tu lekko mango.
Sos ten jasny, tak, ale on jest mango chili, tam pan mówi, że dwie łyżeczki chili dorzuca.
Ten sos. No. Mhm.
No kurczę, fajny. Inny. Inny. To nie jest to samo, co jecie za każdym razem. Kebab na cienkim, sos średni.
No.
Tu jest coś innego, serio.
Ale powiem ci, że
Wypakowany jest po brzegi, no.
pikantne jest. Nie powiesz, że nie. Trochę jest.
Trochę jest.
Ale w sensie dla mnie naprawdę jest tak, że odczuwam to.
Trochę jest.
Znaczy ja wiem, że ty pewnie nic, <laughs> ale no.
Ale dla mnie jest bardzo przyjemny, w sensie ta pikanteria towarzysząca temu jest dla mnie na takim poziomie, który nigdy nie zrobiłby mi problemu. Ale no jest, kurczę, inny.
Powiem ci tak, ty
Mięska dużo, dużo, dużo różnych jest spakowany od góry do dołu.
to jesteś taką osobą, która musi nosić swój sos, żeby <laughs> gdzieś był zadowolony. I wiesz, ta bomba, dżyk, dżyk, dżyk.
Mogę tak swój. Czy można dorzucić? Zajebiste.
Mhm.
No nie szablonowa pozycja. Ja wszystko, co jakby jest inne niż to, co wszędzie możecie dostać, od razu ma plus. Od razu ma plus. Dlatego dostałeś w tym odcinku, który możecie sobie tutaj zobaczyć, który nagrywaliśmy.
W dzisiejszym odcinku przekonamy się, czy można wydać 100 zł na burgera oraz jakie kulinarne cuda można stworzyć, gdy cena nie jest ograniczeniem. Summa summarum chodzi o to, że mamy dwa stanowiska do gotowania i w tej serii będę zapraszał różnych uczestników i będziemy konfrontować się pomiędzy różnymi tematami odcinków. I w dzisiejszym odcinku lecimy sobie z burgerami, a moim gościem jest Maksym.
Siemaneczko, dawno się nie widzieliśmy na tym kanale. Przywitamy się tak oficjalnie, żeby było tak jak zawsze.
Siemaneczko.
W tym odcinku dlatego mówiłem, że masz plus za Pepsi.
Bo nie ma tutaj tego.
Bo nie było. Nie no, jest... Nawet nie wiem, jak mam to opisywać, nie? Bo to jest coś innego, totalnie coś innego. No na pewno wróciłbym tutaj, więc jak przyjadę, to chętnie wpadnę jeszcze raz. Spróbować może bułki innej albo coś.
Albo wege.
Bo tam były trzy opcje lawasza i trzy opcje tortilli?
Wege z karkówki, no nie ma.
Nie, nie, ale
Żartuję.
chodziło o wybranie placka, że miałeś trzy opcje w tym i trzy opcje w tym.
Pita, lawasz i buła, nie?
Tak, ale były trzy pity i trzy lawasze. I my wzięliśmy lawasz, ten chili.
Chili. Mhm.
No. A jeszcze jakby była pita w wersji...
Carolina Reaper.
Nie, nie, ale powiem ci, że jak Boga kocham, mnie to lekko pali. Wiem, że ty pewnie patrzysz na mnie...
A ty jesteś czerwony nawet.
O, ma pot pod oczami.
No mówię, no mówię ci, no weź zobacz sobie, Patty.
Dobra.
Czy ja wychodzę na pussy, czy dla mnie to jest, kurde, pikantne? Ja ci powiem, że ostatnio bardzo mało pikantnego jedzenia i, że tak powiem, jem poza jakimiś tam wybiórczymi challenge'ami, więc być może ty jesteś już teraz, wiesz, po tej serii testów wszystkich ostrych burgerów wypalony, ale dla mnie to jest pikantne.
Ja myślę, że wypalony to ja już jestem od urodzenia.
Jest, nie? Czy to widać, że jestem tu lekko mokry?
No widać, widać.
No widać, no. Czy to jest fake? Real łzy.
Real reaction.
<laughs> Ty masz no reaction, a ja mam ten. To co ja jestem? No normalnie stałem się jakiś ostrolubny, w sensie ostro reagujący.
Musisz... Ostro nielubny. Musisz więcej czasu ze mną spędzać.
No, ej stary, nie wiem co jest. Kacper, podejrzewam, że... Nie no, pewnie ty byś lepiej tutaj tolerował to niż ja, <laughs> ale dla mnie jest ostry.
Kacper niedługo na zawody pojedzie, jest taki mocny. Ale tak na poważnie, nie szablonowe.
Ja jestem ciekaw, czy Kacper po na przykład roku nagrywania z tobą, jakby po roku zjadł tego samego kepsa, jaki jedliście pierwszy, czy by jakby tak samo go czuł.
Burgera.
Wiadomo, że nie.
Cześć? Nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłem.
No.
Tak trochę rozmawialiśmy, że tak Będziemy podchodzić, że sprawdzimy, tak.
Żeby musiał spróbować, żeby sprawdzić, czy po prostu systematyczne jedzenie ostrego faktycznie wpłynie mu na zwiększenie tolerancji, nie?
No.
A ja na przykład zauważyłem, że jak teraz na bieżąco aż tak mocno ostro nie jem regularnie, to staje się coraz słabszy, że jakby ta moja odporność na ostre idzie w dół.
Tolerancja spada.
Jak zacząłem na nowo,
No jestem mokry, no zobacz, co jest ty? A może, a ja wiem, pan powiedział, to ten Ifym, co tu był. Carolina Reaper.
nie mam nic ostrego.
I tam sos Maksyma.
<laughs> Nóż.
On jest przede wszystkim jest bardzo duży. Ja już mam pełen żołądek, nie?
Mhm.
No.
Ale jakbym mógł, to bym jadł, jadł.
No.
Jak kupujesz jeden i masz dwa posiłki, nie?
Tak, tak.
Mhm.
No bo ja to już, nie?
Ja chętnie zjem jeszcze.
Ale pyszna jest, no.
No.
Ten jak je szybko. On mówi, że... No zobacz, widzisz? Mieliśmy takie same, tak? Czy nie?
No tak, ale chodzi o to, że smakuje mi naprawdę.
No. Mi też smakuje bardzo. Mm.
No, jest pycha.
Ale ja się nażarłem, nie? Przez to, że nie trenuję tego żołądka na objętość, to ja nie mam miejsca już więcej.
Mhm. Jako amator powiedziałbym, że tu jest taka ostrość, szczerze, 4 na 7 i powiem ci, że no na pewno tam w Poznaniu znajdziesz jakby ostrzejsze pozycje, ale pod względem smaku ten naprawdę jest bardzo dobry.
To ja, jeśli chodzi o ostrość, 1,5 na 10. Tak dam.
Mhm.
Ale smak? Dziewiąteczka. Bo nie chcę zabierać sobie tej górnej skali, bo może będzie coś takiego, że zsigam się pod siebie, jak będę jadł, nie?
Okej.
Ale tu ogólnie jeden z lepszych kepsów, które miałem okazję tak naprawdę testować, nie?
Jakbym z tobą poszedł na tego kebaba Big Daddy, to bym nawet gryza pewnie nie wziął, nie?
A właśnie, bo tak bardzo mocno podsycali mi tego Big Daddy w komentarzach, bo pisałem właśnie do moich fanów tam na Instagram, na YouTube i jedyna opcja ostra, która pojawiała się, to właśnie Big Daddy.
On jest. No powiem ci, że to jest jakby kebab, na który namawiają mnie już od nie pamiętam kiedy. I jeszcze jakby nie wyhodowałem takiego cojones, żeby tam pójść, nie?
To weź, wydrukuj sobie taką maskę, jak Kaczyński ma papierową, ja ją założę i wejdę za ciebie.
No, pycha. Serio, bardzo, bardzo dobry.
A ja to już nie dźwignę więcej, więc ja go wezmę, serio, ale jest przepychota. Przepychota, tylko jest go bardzo dużo, nie? Ja mam żołądek skurczony już pewnie pięciokrotnie, ale miałbym dać to szczerze 9 na 10. Number one, faktycznie number one.
No jest naprawdę dobry, ale mówię, no jestem mokry. Amator zmoczył się, ale zjadł do końca.
Zmoczył się amator.
Kurde, przy całym kepsie.
Tu jest że...
Idziemy do sklepu po coś do picia i widzimy się za chwilę. Cóż mogę powiedzieć? Uwielbiam jeść rzeczy, których nie jadłem wcześniej. Jestem bardzo zadowolony z tego. Przejdzie auto.
Że mnie tutaj zabrałeś. Niedaleko ciebie coś, czego jeszcze nie miałem okazji jeść. Jestem bardzo zadowolony. Moja ocena 9 na 10, nieprzekłamana, bardzo dużo smaków. Czuję, że mam w ustach chyba cebuli trochę, ale ogólnie...
Nie, ty brałeś bez.
Ale coś tam musiało być takiego, <laughs> wiesz.
Ja brałem z cepką.
To może ugryzłem twojego.
Dobra, no.
Ale czuję, że mam tak, ma jakieś przyprawy takie dużo w buzi.
No ten sos, ten na A.
Sas na A, na tym się zatrzymajmy.
Ten. Dobra, ja nie podsumowałem smaku, więc dla mnie też 9 na 10. Ostrość podtrzymuję, że dla mnie jest naprawdę... To było ostrzejsze, to nie było najostrzejsze, ale jakby to nie był najłagodniejszy kebab, jakiego jadłem, to zdecydowanie. Ale ta wersja pikantniejsza naprawdę budowała tutaj charakter i smak. Aż muszę popić sobie.
To dla mnie ostrość 1,5 na 10, ale...
Znaczy, puszkę otworzyłem. <laughs> Kurwa, co jest?
Ostrość 1,5 na 10, ale poza ostrością 9 na 10 i tego się trzymamy. Także bardzo dziękujemy za to, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapę, komentarz i wpadajcie koniecznie do IIFYM Chefa na najnowszy film, w którym mieliśmy okazję rywalizować podczas przygotowywania burgera dla Pat.
Konfrontacja gotowania u mnie na kanale, a jak dotrwaliście do końca, to napiszcie komentarz cater, bo tam ktoś idzie z psem.
Także dziękujemy, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Pancake.